E U zero siedem cztery cztery trzy T L K Małopolska z Krynicy do Gdyni. Dwa pierwsze wagony zostaną odłączone i przyłączone przez inną lokomotywę. Tam jedzie lokomotywa E P zero siedem tysiąc czterdzieści pięć, a tu stoi obecnie E U zero siedem czterysta czterdzieści trzy. I odjeżdża T L K Małopolska na czele E U zero siedem czterysta trzydzieści trzy w kierunku Gdyni Głównej z Krynicy. Jedzie Koleje Małopolskie, który ma odjazd do Krakowa o trzynastej pięćdziesiąt pięć. N siedemdziesiąt dziewięć zero zero dwa.
Zbliża się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
I odjazd N pięćdziesiąt siedem siedemset osiemdziesiąt jeden do Krynicy. Jedzie z Woli Rzędzińskiej do Rzeszowa Głównego. Ciekawe. Napis początkowy Wola Rzędzińska, a z Tarnowa odjeżdża. I odjazd N siedemdziesiąt dziewięć zero zero dwa. Oj, nawet dwa lokomotywy jadą. Jak się cieszę. Prowadzi E T dwadzieścia dwa tysiąc sto trzydzieści cztery. Dwa lokomotywy luzem.
E T dwadzieścia dwa tysiąc sto trzydzieści cztery oraz E T czterdzieści jeden zero dwadzieścia dwa. E T dwadzieścia dwa siedemset osiemdziesiąt siedem. N sześćdziesiąt cztery zero zero trzy z Rzeszowa do Rzeszowa. Do Rzeszowa jedzie z Katowic. Koniec.